Serdecznie Was witam w tym niedzielnym dzieleniu. Dziewiętnasta niedziela zwykła roku A mówi nam w liturgii słowa o tym, jak Bóg przychodzi. Posłuchajcie fragmentu z pierwszej Księgi Królewskiej, czyli z pierwszego czytania. Gdy Eliasz przyszedł do Bożej Góry Horeb, wszedł do pewnej groty, gdzie przenocował. Wtedy Bóg rzekł: wyjdź, aby stanąć na górze wobec Pana. A oto Pan przechodził. Gwałtowna wichura rozwalająca góry i druzgocąca skały szła przed Panem. Ale Pana nie było w wichurze. A po wichurze trzęsienie ziemi. Pana nie było w trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi powstał ogień. Pana nie było w ogniu. A po tym ogniu szmer łagodnego powiewu. Kiedy tylko Eliasz go usłyszał, zasłoniwszy twarz płaszczem, wyszedł i stanął przy wejściu do groty. Kiedy od razu zobaczyłem, jakie jest pierwsze czytanie, jaki jest psalm, drugie czytanie, Ewangelia. Ewangelia zawsze jest w powiązaniu z pierwszym czytaniem. Jezus chodzi po jeziorze. Od razu przypomniały mi się dwie pieśni. Wiecie, dla mnie jako muzyka uwielbienia kojarzenie tekstów biblijnych z pieśniami jest nieuniknione. Jedna z tych pieśni to oczywiście w powiązaniu z pierwszym czytaniem W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie. Myślę, że większości z Was ta pieśń jest znana. Pieśń, która jest często wykorzystywana podczas spotkań adoracyjnych Jezusem, z Jezusem w Najświętszym Sakramencie. A druga pieśń to Poruszaj się Duchu Święty w nas. I w tej pieśni, w tej drugiej pieśni śpiewamy Przyjdź Duchu Święty jak ogień, przyjdź jak olej, przyjdź jak wiatr, przyjdź jak deszcz. I tak ostatnio nawet rozmyślałem nad tą drugą pieśnią i się zastanawiałem, że wiadomo o co chodzi, żeby, żeby Duch Święty przychodził po prostu w tych, w tych, tych symbolach, które, które jak najbardziej Kościół w tych symbolach Ducha Świętego widzi, tak? Natomiast jakie jest moje przesłanie i jakie jest dzisiaj moje dzielenie z wami? Mianowicie nie ograniczaj sposobów przychodzenia Pana Boga do ciebie.
Dla Eliasza tym miejscem spotkania z Bogiem był delikatny powiew, szmer łagodnego powiewu, jak czytamy w pierwszej Księdze Królewskiej. A dla apostołów był to moment po prostu <laughs> straszny. Był to moment burzy. Był to moment, w którym Piotr woła z głębi serca: Panie, ratuj mnie, ponieważ morze szaleje. Wiatr był przeciwny, czytamy. Łódź była miotana falami. I nie tyle chcę dzisiaj skupić się na tym wątku, który można rozbudować i o konferencję, i nie tylko świadectwo, że warto wołać do Boga, zwłaszcza wtedy, kiedy czujesz się miotany falami, twoje życie jest po prostu rozchwiane, jesteś jakkolwiek emocjonalnie rozchwiany, czy, czy może na poziomie, na płaszczyźnie duchowej, czy zawodowej, czy rodzinnej. Chciałbym bardziej zwrócić uwagę dzisiaj na to, żeby nie przegapić momentu, nie przegap momentu spotkania z Bogiem. Nie przegap momentu spotkania z Bogiem. Bądź jak Eliasz i wypatruj, wyjdź, aby stanąć na górze wobec Pana. A oto Pan przychodził. Pan nie był w wichurze, Pan nie był w trzęsieniu ziemi, Pan nie był w ogniu, był w łagodnym powiewie. Wyobrażam sobie Eliasza, który siedzi czy stoi, stoi na górze, tak, czytamy, i patrzy na te zjawiska przyrody, na to, jak Bóg upodoba sobie przyjść i spotkać się. Eliasz wypatruje. Nie wiem, czy uczniowie spodziewali się, raczej się nie spodziewali. Zupełnie inna sytuacja. Sądzili, że to jest zjawa, że to nie jest Jezus. A to był Pan. A to był Pan. I Piotr woła: Panie, ratuj. W ogóle ten wątek chodzenia świętego Piotra po wodzie jest też niesamowitym wątkiem, który wzrusza moje serce, kiedy myślę o tych sytuacjach także w moim życiu, gdzie Bóg wymagał, aby po prostu wyjść. Wyjść z łodzi, wyjść z bezpiecznego miejsca, wyjść z schronu jakby i położyć odważnie krok na czymś, co wydaje mi się takie grząskie, kruche i no właśnie, morze i symbolika morza, wód w Biblii to jest miejsce takie niebezpieczne. Mówiło, mówi się nawet, że w Biblii, w języku biblijnym morze jest to siedlisko różnych, wszelkiego rodzaju zła, potworów morskich.
I Jezus zaprasza Piotra, żeby stawić temu czoła jakby, żeby stanął swoimi stopami, ale uwaga, razem z Jezusem. To ma się dokonywać. Nie liczyć tylko na swoje siły. Moment spotkania z Bogiem może być takim momentem, w którym my często my chcemy, wołamy, deklarujemy to w swoich modlitwach: przyjdź, Panie Jezu, zapraszam Cię do mojego życia, ale jakbyśmy tak się poważnie nad tym zastanowili, to te spotkanie z Bogiem stawia nam konkretne wymagania, bo Bóg może coś od ciebie chcieć, tak? Może Bóg żądać czegoś od ciebie, a może po prostu chce ukoić twój ból i twój żal. Nie wiesz, o co będzie chodziło w tym spotkaniu z Bogiem. Każdy to jest indywidualna sprawa. Mogę wam powiedzieć kilka takich świadectw, mogę także pokazać wam, jak to się działo u moich znajomych, ale jeżeli nie będziesz wypatrywać tego momentu spotkania z Panem Bogiem, to też nie dowiesz się, kiedy się z Nim spotkasz już, co On od ciebie chce i co będzie przedmiotem tego spotkania. Chciałbym tylko przywołać jedno takie wydarzenie z mojego życia, takie spotkanie z Bogiem, które się dokonało jeszcze w, chyba w klasie maturalnej, kiedy myślałem nad moim życiem i zadawałem pytania o przyszłość, ale nie zadawałem tych pytań Bogu, tylko zadawałem po prostu ludziom. Bardziej ludziom niż Bogu. A jak wiemy, Słowo Boże mówi, pokładaj ufność nie w książętach, nie w człowieku, ale w Bogu. I dopiero wtedy, kiedy wyjechałem na dzień skupienia do klasztoru, kiedy zadałem Panu Bogu w kaplicy pytanie: Panie, co Ty ode mnie chcesz? Już nie chcę słuchać ludzi. Parafrazuję oczywiście, nie wiem, czy użyłem tych samych słów, ale nie chcę słuchać innych ludzi, chcę słuchać po prostu Ciebie. I przed krzyżem to Pan Bóg przez wydarzenia, przez sytuację, później przez kierownika duchowego pokazał mi, czego na ten moment w moim życiu oczekiwał ode mnie. I dla mnie takim momentem spotkania rzeczywiście była cisza, było zadanie Bogu konkretnego pytania, były też odpowiednie warunki, dzień skupienia, wyjazd z domu. I ostatnio też tak czuję, że, że Bóg zaprasza mnie do tego, aby na tym po etapie mojego życia również wyjechać tak z domu na jakieś dwa trzy dni yy, i żeby spędzić po prostu czas tylko z Bogiem, wyłączyć telefon, wyłączyć komórkę, wyłączyć, yy, nie udzielać się w, yy, w tych social mediach, tak, w, na Facebooku, tylko po prostu wziąć Pismo Święte, wziąć różaniec yy, i w ciszy spędzić też czas. Nie wiem, jak Bóg chce dzisiaj, na chwilę obecną, w obliczu tej dziewiętnastej niedzieli zwykłej, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku do Ciebie przemówić. Ale Bóg wkracza w historię ludzką zawsze w takim momencie, który On sobie dobiera i który jest dla Ciebie idealnym momentem. Mówi się też o, o, czasami o ludziach, którzy, akurat pomyślałem teraz o tych, którzy na przykład odchodzą z tego świata młodo. I zadają sobie ludzie, szczególnie z rodziny, pytanie, dlaczego Panie? Dlaczego Panie w tym wieku? I y, słyszałem, pewnie słyszeliście też nie jeden raz, że to był odpowiedni moment dla tej osoby. Bóg wiedział, kiedy do tej osoby przyjść i wezwać ją akurat w tym kontekście do nieba, do siebie. I biorąc przykład z tego, może jakże przykrego akurat, no, biorąc taki przykry przykład, tak, sądzę, że możemy sobie też odpowiedzieć na to pytanie. Jak Bóg do mnie przychodzi, kiedy do mnie przychodzi? Jeżeli masz z Bogiem relację, jeżeli masz z Bogiem kontakt i pielęgnujesz ten kontakt i słuchasz swoich natchnień, to będziesz wiedział, jaki to jest moment. Czy to będzie ogień, czy to będzie pokój, czy to będzie cisza, czy to będzie gwałtowna wichura. Życzę Tobie, abyś odkrył ten moment właściwy i pozwolił Panu Bogu przyjść do Ciebie, do Twojego serca, tak jak On chce. A kiedy już Bóg do Ciebie przyjdzie, to szczerze z Nim rozmawiaj. Nawet jeżeli miałoby to być pretensjonalne i nawet jeżeli by to z Twojej strony miał być okrzyk: Panie, ratuj, bo ginę. Nie zmarnuj tej szansy. Pomódlmy się zatem o to, abyśmy rozeznali ten moment właściwie dla siebie. Panie Jezu, modlę się w tym dzieleniu, w tym filmiku za moich braci, za moje siostry, również za siebie. Proszę Cię, błogosław nam, abyśmy byli zawsze poddani Twojemu duchowi, Abyśmy zawsze wypatrywali spotkania z Tobą, z żywym Bogiem i abyśmy w trakcie spotkania z Tobą byli autentyczni, szczerzy wobec Ciebie. Abyśmy zadawali Tobie pytania, abyśmy szukali odpowiedzi i abyśmy nawet w obliczu zagrożenia byli wolni i abyśmy byli gotowi wołać ratuj, bo sam sobie, Panie, nie radzę. Przyjdź, Panie Jezu, umacniaj nas w swoim duchu i przyjdź tak, jak Ty chcesz. Maranata. Amen. Kochani, dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie z Bogiem, ze Słowem. Dziękuję, że wysłuchaliście też mojej refleksji, mojego dzielenia. Jeżeli chcesz, to możesz napisać również w komentarzu, jak Pan do Ciebie przychodzi, jak to odkrywasz, to jak najczęściej przychodzi, albo jak oczekujesz spotkania z Bogiem, jak to odkrywasz w swoim życiu również. Subskrybujcie kanał, dziękuję Wam za wszystko. Pamiętajcie, Pan Jezus Was bardzo mocno kocha, już Was zbawił, posyła Wam swego ducha. Ogłoś Jezusa swoim Panem i Zbawicielem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, w modlitwach, w live'ach, w słowie skróconym, w niedzielnym dzieleniu. Z Panem Bogiem. Dobrej niedzieli. Pa.